Galopujące ceny energii sprawiły, że magistrat podjął szereg kroków związanych z analizą oświetlenia, które należy do miasta. Zidentyfikowano te ulice, na których oświetlenie jest najdroższe. I jedną z takich ulic jest właśnie Aleja Świętego Jana Pawła drugiego. W tej chwili znajduje się tu bardzo stare oświetlenie rtęciowe, które poza tym, że jest bardzo drogie, to daje bardzo słaby efekt świetlny. Dlatego miasto podjęło decyzję o jego modernizacji. Prace już się rozpoczęły. W ramach inwestycji wymienionych zostanie łącznie sześćdziesiąt sześć słupów na oświetlenie L E D. Dodatkowo przy przejściach dla pieszych zamontowany zostanie inteligentny system sterujący wraz z detekcją. Przejścia będą rozświetlać się, gdy o zmroku i w nocy będzie zbliżał się do nich pieszy. Na tę realizację miasto otrzymało dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Koszt modernizacji oświetlenia wzdłuż Alei Świętego Jana Pawła drugiego to około siedemset tysięcy złotych, z czego dwieście pięćdziesiąt tysięcy stanowi kwota dofinansowania. W ramach wymiany oświetlenia na Alei Świętego Jana Pawła drugiego miasto ma także w planach zmodernizować wszystkie przejścia dla pieszych, które w ciągu tej ulicy się z nią krzyżują. Miasto pracuje także nad kilkoma innymi projektami związanymi z doświetleniem przejść dla pieszych.